Co to dziwne coś jest, powiem wam. Ha! Srebro chyba. <laughs> Czekajcie, przetrę to. Zobaczcie, jakie drzewa leżą. Jest dzisiaj niebezpiecznie, bo normalnie taki wiatr. Zaraz się zasłonię troszeczkę. Na maksa wieje, powiem wam, ale jest na plusie. Tylko że i tak wygląda, jakby było na minusie, bo wieje, nie? Także witam na kolejnym dniu wykopkowym. Jest pierwsza krągłość, pewnie współcześniak, bo jest tutaj. O tutaj. No, jeden grosz. Ale jest krąglinek, także pierwszym takim akcentem i do następnego dołka. Dobra, powiem wam, że to, co się tu dzieje, to jest niebezpieczne wręcz, bo może mi to normalnie na łeb coś walnąć. Ale powiem wam ciekawostkę, tutaj sam nie jestem, chodzi tu gościu z psami, ja mówię, przecież w taką pogodę to nikt nie wyjdzie, nie. Zawsze ktoś wyjdzie. <laughs> A tutaj mamy. Tak jak mówiłem, tutaj wychodzą te guziki Ludowego Wojska. Ten jakiś w ogóle przedziurawiony na wylot. No ale nagram, bo nic innego na razie nie ma, także do następnego dołka. Kurczę, powiem wam, że jest jakiś obiekt tutaj, takie płaskie coś. Kurde, ale tak w korzeniach wrośnięte. Tu jest taki owal. Nie wiem, czy to jakaś taka haczka była. Chociaż za miękkie chyba to na haczkę, bo to się rusza. A co najlepsze, ja tutaj patrzę, co to za drut. A zobaczcie, tutaj wnyk ktoś założył dawno temu, bo to wrosło w drzewo. I miedziuszka będzie. Spoko. Dobra, to nie miedziuszka, ale i tak to trzeba zabrać. Zobaczcie. Co za cham. Powiem wam, masakra, co tu się <laughs> dzieje dzisiaj. Ale patrzcie, podważam łopatkę, a tam widzę takie coś. Nie jest to moneta. Będzie to guzik. Tylko tak o, czy on coś ma? Taka kopułka.
Czekajcie, to dotrę. Nie, chyba nic nie ma. Taki rancik tylko w koło jakiś z wzorkiem, a tu na środku to chyba nic. Bo nawet przez lupę nie widzę, także do następnego dołka. No i proszę, tam jest krągłość. Tylko teraz pytanie, co to jest? Znając to miejsce, to obstawiam PRL-a. Tak, i to będzie PRL. Co by mogło tak ładnie bić? Powiem wam, że który rocznik? Jak zwykle na wszystko widać, a na dacie coś musi być. 60 chyba trzeci. No ja pierdzielę. Także dotarłem się do 63 roku. Mam jakąś pierwszą sensowniejszą monetę z waszym rocznikiem dzisiaj. I do następnego roku. To jest kolejny sygnał. Przegarnąłem te liście. Może był, myślałem, że może na wierzchu, ale... Ach, piękny sygnał. Zobaczymy na żywo, może akurat PRL-a walnę. Dobra, na razie nic nie widać. Tutaj jest, nie trafiłem za bardzo. Niemożliwe. A nie, tu nic nie ma. Czekajcie, bo coś już widzę, coś. Nie, to nie to. Tutaj jest, kurczę. Guzik. Ludowe wojsko kolejny. Tym razem taki większy. Też z dziurą, ale ładnie bił, powiem wam. Wysoko, dobra. Do następnego. No moi drodzy, pinpointer w rękę i zobaczcie, jest kolejna monetka. Pinpointer oczywiście już wyłączony, bo widziałem tą monetkę. Co to jest? Co to będzie? Czyżby Weimar taki? Co to jest? Dziwne coś jest, powiem wam. Ha! Srebro chyba. <laughs> Czekajcie, moi drodzy, mam sreberko dzisiaj. Jest nagroda za tą, kurczę, powiem wam, pogodę, za te niedogodne warunki. Mam 2,5 silver grosza, więc wiadomo co jest.
Także, no powiem wam, mega wypad już, a już się nie liczy nic. Nawet jak z tego filmu nie będzie, to dzisiaj dzień naprawdę, bo to jest taka rzadsza trochę moneta. Te 2,5 silver grosza, także <laughs> mam. <laughs> Pierdziele, widzę kolejną krągłość. Tam był ten silver grosik, gdzie ta ciemna plama. Tu jest jakieś coś małe, raczej grosik. Albo raczej gaciak. <laughs> Dobra, zobaczcie, no gaciak, dobra. Na razie. Patrzcie, jaka sytuacja, dreptam, nie ruszyłem się z miejsca, <laughs> żeby wam pokazać, że miałem tu sygnał. Tak stałem i zacząłem tak rękami i pinpointerem mieszać tutaj, szukając tego i tak o, zobaczyłem tu kształt, patrzcie, to jest moneta chyba. O, prawie nadepłem na nią. Złotówka. Mamy normę. 78. No to pozdrawiam Emilię Cios. Także Emi, wszystkiego dobrego, zdrowka, szczęścia, pogody ducha i pogody na dworze, <laughs> bo u nas nie ma. Na razie, trzymajcie się. I tarnogrodzkiego ziomka też Andrzeja pozdrawiam. Trzymajcie się. No teraz mam łódeczkę do Mausera. Nawet w fajnym stanie, powiem wam. Jest.
Tutaj okopy jakby są, te takie wzgłębienia. No więc to jest normalne znalezisko, nie licząc tych wszystkich łusek, co nie pokazuję i tam innych badziewi. Opuściłem już tamto miejsce. Zmierzam powoli, tak do domu powoli, ale patrzcie. Tutaj widzę krągłość jest, zobaczcie. Fajnie to bije nawet. I mamy chyba Adolfa jakiegoś. Może piątkę, może co nie, zarośnięte, ale jest. To na pewno jest Adolf cynkowy, powiem wam. Także mamy już nawet ponad normę. Aż mnie dziwi, że tutaj jeszcze jakieś krągłości idzie trafić. No tyle razy co byłem, tą złotą obrączkę w tym roku, jedyne złoto chyba w tym roku, to znalazłem gdzieś tutaj, o chyba tutaj. Albo tam dalej, tam, no. To jedyne złoto, tak jak mówię, raz w roku wpada złoto i mimo, że nawet tyle razy tu chodziłem, to wpadło mi na starej przechodzonej miejscówce, także tyle. Do następnego. Tak wieje. Ja pierdzielę. Tak wieje. Ale jest słońce. Ciekawe, jak ten kożuch wytrzymuje, czy nie da, czy daje rady, czy nie. O, ma na maksa teraz wieje. A teraz zobaczcie to. Współcześniak, ale na samym wierzchu. Tak, to będzie 2 grosze chyba. Nie, 20 groszy. Dobra. Ho, ho, ho. Czyżby Czyżyk? Mamy kolejny guzik Ludowego Wojska, ale taki malutki. Już bym go nie pokazał, gdybym miał rozmiar taki jak tamte poprzednie. Ale że jest taki mały, to niech będzie. Zaraz kończę, powiem wam. Dobra, wychodzę na taki ugór koło tego lasku. I chyba mam plombę. Tak to przynajmniej wygląda. Tak, to będzie plomba. Coś tam jest. Wy widzicie to na zdjęciu. O, właśnie tutaj. Także fajnie. Kurczę, niebezpiecznie tu jest. Chyba ta gałąź tam się na tamtym drzewie łamie, po prostu pęka. O, nawet teraz. Dobra. Naprawdę, jest niebezpiecznie teraz przy tym wietrze, także słuchajcie. Dzisiaj było to, co było. Padła norma. Były guziki, troszeczkę tak można powiedzieć powiało monotonią, bo same guziki i monety, chociaż nie ma co narzekać, bo było srebro. Także było za, wiecie, i tam dalej, iście, nie? Myślę, że nawet z tego będzie jeden film.
Poględziłem trochę, pokażę teraz jakąś tam, pokazałem już na pewno w połowie jakąś tam przyrodę. Myślę, że ujęcia przyrody nie były za długie. Dronem dalej nie da rady latać, bo jest potężny wiatr. Jak nie wiatr, to deszcz i tak w koło. Także dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i oczywiście wszystkich zapraszam do następnego filmu. Także bywajcie, na razie, cześć.